Nagrywa się? Ty widziałeś, że w Żabce jest nowy smak?
Piłem już go.
Ultra Blue? Nie no, z tą to weź z tyłu energię.
Ale dobra jest.
<laughs> Przyjacielu mojej żony.
Poziomkowa.
<laughs> Nie, nie jest dobre.
Grasie. No i co grasie? No i polas.
To nic.
Mhm.
Tak jakoś dziwnie, jak on poszedł. I tak wszyscy się patrzą i słuchają.
Te.
No.
Te.
Dzień dobry ze studia w Białymstoku. Podoba się dla mnie z tej strony Kamil
I ja.
i on. Mamy bardzo fajne rowery. Kolejne ronda. Akurat tak się zdarzyło, że właśnie są produkowane, więc będziemy pokazywać, co mamy. A w sumie już nie mamy, bo wszystkie sztuki, które przyszły, prawie wszystko zeszło od razu. Rondo Ruut CF2 i CF1.
Tak.
Słuchajcie, generalnie gravele, czyli rowery, które sprzedają się bardzo dobrze. Nie wiem, moda, nie moda, co to Tomek jest, dlaczego one się sprzedają?
Uniwersalność może.
Raz, że uniwersalność, dwa, że bardzo duża moda na to przyszła, trzy, że fajny rower, bo lekki, sztywny, zwinny, pojedzie nie tak jak szosa, ale pojedzie fajnie po szosie.
Szybki.
Chcemy skręcić w park, w las, pojedziemy po lesie. Czyli no uniwersalny, taki jak crossowy, tylko taki szybszy.
Tylko nie crossowy.
Crossowy, tylko nie crossowy. Słuchajcie, rower z tej strony, CF2, 11799, dużo, niedużo. Tak, już wiem od razu, że Romet tańszy i w ogóle wszystko, ale słuchajcie, no nie porównuje się niektórych rzeczy, tak jak się nie porównuje niektórych samochodów, czego jeszcze się nie porównuje?
Kobiet.
Choroba. O, ale dał teraz. Nie porównuje się niektórych kobiet, jak to Tomek powie, o to Tomek będzie legendary, zobaczysz kiedyś.
Mhm.
Czyli tak, raz, że karbon. Dwa, że fajny karbon, bo rama w CF-ach karbonowych jest zbliżona pod kątem konstrukcji bardzo mocno do tej wersji aluminiowej, czyli no oczywiście karbon jest lżejszy, sztywniejszy i przede wszystkim bardziej tłumi drgania, ale ten cały tylny trójkąt tutaj, ten cały chainstay, on też jest przesunięty, przez co możemy wstawić bardzo szeroką oponę. Dwa, że mamy normalnie wewnętrzne prowadzenie linek i trzy, że też tutaj mamy twin tip i Tomek przypomni wszystkim, co to jest.
Te. To będzie musiał pan operator wam potem pokazać. Kiedyś była taka, w treku była geometria H1, H2. Tutaj geometrię możecie zmienić bodajże, obniżyć koło o 8 mm w przód, z tego co dobrze pamiętam.
To tyle jest.
Dobrze mówię?
Dobrze pamiętasz. 8 to więcej niż 7 i mniej niż 9.
Tak.
I jakie koła można wstawić do roweru?
27,5 nawet w szerokości opony 2,0?
2,2.
2,20.
Można wstawić tak, 27 and halfery w rozmiarze 2,2. Można wstawić, mieć sobie jakiś drugi komplet kół i zrobić z tego rower szosowy. A ty wiesz, że te buty to są Sofiksy?
Wiem.
A wiesz, z czego oni się reklamują, że z czego oni je produkują?
Ze skóry.
Jakiej? I teraz nie ogarniasz tego.
Ekologiczny. No.
Ananasa.
To nie jest ananas, nie ma skóry.
No to, ale się chwalą się, że z ananasa robił buty, ogarniasz?
Nie, weź.
Nowością, która jest w tym roku, a wcześniej nie była, jest, uwaga, o taka sobie blaszka. I wiecie, co dzięki tej blaszce możemy zrobić? Do roweru karbonowego możemy zamontować
Błotniki. Pełne.
błotniki pełne, tak, ponieważ z racji, że to jest gravel, czyli będzie służył do jeżdżenia wszędzie, po każdym terenie, jak będzie brzydko, będzie ładnie, będzie pachnąco i śmierdząco, to można sobie zamontować pełne błotniczki. Jest taka specjalna blaszka, która powoduje, że można to zamontować. Kolejna rzecz. No ja nie kojarzę jak w innych gravelach, bo jak patrzę na gravele karbonowe, to nigdy nie patrzę pod tym kątem, ale Tomek będzie wiedział, bo już wiecie na podstawie ostatniego filmu o zaciskach i bagażnikach i różnych. Tomasz, czy do karbonu na przykład z firmy na literkę S albo T da się zamontować bagażniki tak jak tu?
Nie.
Nie da się, nie?
Nie da się, nie ma oczek.
Checkpointy, Diverge? Ale to jesteś pewny?
Nie ma Diverge.
To potwierdzone info?
Mogę podejść, zobaczyć.
No to weź zer. Nie, no zobacz, jest.
Gdzie?
Na widelcu z przodu jest na pewno.
Na widelcu. Na widelcu masz, ale z tyłu też masz dziury.
Czyli da się, wszędzie da się.
Czyli poprawili, bo wcześniej nie można było.
No. No czyli to taki standard gravelowy. Słuchajcie, generalnie bardzo fajnie, tak? Bo jak zazwyczaj do rowerów karbonowych XC czy szosowych nie można zamontować nic, ale to wydaje się być bardzo logiczne. To do graveli da się zamontować, co też jest bardzo logiczne, a kiedyś chyba nie było. No mamy 1000 możliwości montażowych różnych rzeczy, bo tu sobie błotniczki, tu bagażnik, tutaj sobie bagażnik, jest blaszka, jak chcemy wstawić konik.
Jaki? A, przesmykacz.
Przesmykacz przedni.
Wybierak.
Starter.
No, coś.
Albo półautomat.
Tu jeszcze jedna ważna rzecz.
Proszę bardzo.
Jeżeli pełne błotniki, to szersza opona już nie wejdzie. To jest 700 na 40 C, o ile dobrze pamiętam.
Tak, to 700 na 40 to też jest sporo, ale wejdą jeszcze opony sporo, sporo szersze, ale wtedy nie da się błotnika, bo nie da się wszystkiego razem upchnąć.
Ale bez błotnika wtedy.
Ale czym się te rowery różnią od siebie? Uwaga, Tomasz, mów.
Kolorem. Ceną i wyposażeniem.
Ty mnie zaskakujesz, Tomek, z dnia na dzień. A konkretnie?
Ja?
Proszę cię.
No dobrze, ten pierwszy ode mnie, jedynka, kosztuje 14 999. Mamy sztycę karbonową, mamy korbę, cały osprzęt mamy SRAM Force, korba jest karbonowa.
Z możliwością
Z możliwością wmontowania pomiaru mocy
Power Meter.
na jedną stronę. Kaseta jest rozpiętość 10,42, hamulce są też SRAM Force. A, i ma kierownicę aero.
Tak, w ogóle te kierownice w rondach są bardzo fajne, bo one oprócz tego, że są płaskie, to są na końcu tak fajnie rozczapieżone, mówiąc
Chociaż ja nie wiem, czy ona aero, to bardziej pod wygodę już tak naprawdę.
potocznym językiem, ale tak, w CF1 jest kierownica, która ma wypłaszczenie z góry. Bardzo długo jeździłem na takiej kierownicy, jeździ się dużo wygodniej niż na zwykłej okrągłej. Oczywiście są patenty i ostatnio temat na YouTubie bardzo modny. Wiesz, co ludzie wymyślają obecnie? Że jak chcesz poprawić sobie komfort na kierownicy, ty nie wiesz, bo ty nie bardzo z YouTube'em, to ja ci powiem, co robią. Montują dwie owijki, czaisz? Na owijkę nakładasz owijkę i jeszcze niektórzy do środka wkładają te takie jak w trekach kiedyś były padsety.
Ta.
Czyli nie dość, że masz dwie owijki, to masz jeszcze wkładki owijki.
Wkładki takie żelowe pod owijkę, tak. Tak, na pary śrubę to już przerabiali.
No tak, ale i owijka, owijka i padsety? To nie było? O, to i ja nie wiem czegoś.
Już to tylko po co?
No nie wiem, generalnie są owijki fajne z wielu firm, oczywiście Supacaz, czy nawet w Specu Treku. Zobaczymy później i damy w opisie gdzieś tam dwie bardzo fajne owijki, które według nas są super. Kojarzysz, które, bo ty też taką miałeś.
ESI?
Nie ESI, owijka z Treka i Speca, tylko tam jest taki jeden model, HD
Nie. HD Wrap ze speca chyba.
Wrap. HD Wrap. To się jakoś tak nazywa. Ona jest super i wszystkie generalnie te firmy robią podobne w Treku Specu, to też jest bardzo podobne i gdzie indziej też jest podobne. Ale to jest bardzo fajna owijka. Rondo CF1 2021. I to jest waga. 8790 w rozmiarze M. Pysznie. Rondo CF2 2021. 9180 z akcesoriami. No i co? No w CF1 mamy korbę karbonową. Tu mamy niekarbonową. Tam jeszcze oczywiście, bo to zależy od całego Forsa, ale też ciekawostka taka, że w Forsie są już łapy karbonowe, tutaj są aluminiowe zwykłe. Różnica 2000 zł z kawałeczkiem i dostać całego Forsa, dostać sztycę karbonową i kierę to się nie da.
No nie.
Czyli odpowiadając na pytanie, czy jak kupię CF1, CF2 i będę chciał zrobić z tego CF1, to się nie uda w żaden sposób, bo sama grupa to jest dość znaczny wydatek, sztyca karbonowa to znowu kilka stówek.
Kiera Aero nie nada.
Obręcze przystosowane pod mleczko.
Tubeless ready.
U mnie jest szerokość 622 na 25, a tam będą ciutkę węższe chyba.
O, angielski biegły jest. 622 na 23.
No, czyli o 2 mm węższa obręcz jest tam.
No, a dobrze wiemy, że im obręcz szersza, tym jest lepiej, bo jest troszeczkę pewniej, sztywniej i w ogóle i w szczególe. Opony WTB, ale to chyba są takie same tu i tu.
Nano.
I co, słuchajcie, czy to jest rower fajny? Jakby nie był fajny, to by się nie sprzedawał. Przyszło do nas 20 sztuk i zostało obecnie chyba 4 czy 5, coś tam jeszcze jest, bo rower jest bardzo poszukiwany, bardzo niszowy. Przede wszystkim, co jest w nich najfajniejsze, słuchajcie, Rondo przyjmuje się na całym świecie. Na całym świecie zdobywa nagrody na targach. O, w tym roku nie było we Friedrichshafen targów.
Czyli nagrody nie zdobędzie.
No, w tym roku nie zdobędzie. Marka bardzo ceniona, a w Polsce ciągle próbujemy porównywać świetną ramę, świetny rower Rondo, czy Ruut, czy CF do jakichś marek
Słońce świeci.
troszeczkę słabszych. No nie rozumiem trochę tego wszystkiego, bo na całym świecie mówią, że coś jest ekstra. My powinniśmy być dumni, że jest to w ogóle z Polski i że sprzedawać to, a ciągle narzekamy, że w tej cenie ma hamulce mechaniczne, czy że w tej cenie to mamy rower z firmy konkurencyjnej i nie wiem, skądś tam i tam już mamy dużo lepszy osprzęt. No dużo lepszy osprzęt, ale kurczę, to tak jakbyśmy kupowali Mercedesa i patrzyli, że w Mercedesie są szyby elektryczne, tysiąc rzeczy i w ogóle nie patrzyli na silniki, na takie rzeczy. No nie no, kupujemy Rondo, czy kupujemy jakieś ekstra firmy z tego względu, że mają świetną jakość, że mają świetne ramy, że są bardzo sztywne, że mają znakomitą obsługę posprzedażową, a nie dlatego, że tam ktoś upchnął tani osprzęt. No jakby jest całkowita abstrakcja. Ja osobiście z Ronda jestem bardzo dumny, jest to świetny produkt, polski produkt, całkowicie najwyższej jakości, jak sobie tylko możemy wyobrazić. I nawet ostatnio znajomy mnie się zapytał, jakiego gravela mam kupić. Wiem, że chciał kupić gravela i kupił Rondo. I to był bardzo dobry wybór. Także co? Tomasz, coś jeszcze masz do dodania?
Tak, że ten fioletowy ma ładny kolor.
Ale to on był wcześniej już.
Ale ładny jest.
Jagodowy. No. I to tyle.
Dobry.
<laughs> Dzień dobry. <laughs> Chyba na dzisiaj będziemy kończyć. Będziemy kończyć?
Tak.
I co? I tyle.
Będziemy kończyć.
Pamiętajcie zostawić łapkę, suba, dzwonka. Rowery dostarczamy na platformach gotowe do jazdy. I tyle wszystkiego. Do zobaczenia. Piątka.
Na razie.